Yy, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, witam was w kolejnej części z Bedwars, z luźnych Bedwarsów. A dzisiaj gramy sobie Minecraft Bedwars, hashtag siedem podejrzewam, tak, siedem już. Um, jesteście bardzo fajni, yy, jesteście bardzo mili, dzięki wam za takie wyświetlenia. Gramy sobie dzisiaj na teksturpaku Loshi, dokładnie Sta Stardust dwieście pięćdziesiąt sześć X Zip by Loshi. Pozdrawiam Loshi, który stworzyła ten teksturpak, bo naprawdę teksturpak jest zarąbisty. Sorry, że muszę grać na jej teksturpaku, choć w sumie jest bardzo fajny, mi się podoba. Sorry, że nie będzie aż takiej wydajności jak zawsze, bo w tle mi się jeszcze film eksportuje Bedwars hashtag sześć. Wrzuca mi się, więc wiecie, aż takiej super jakości nie będzie. Czyli super aż takiej mówię tej płynności, ale damy radę, damy radę. Tak czy siak udało mi się go, ten komp ustawić tak, że on, on się teraz bardzo poci. Bo, i że się film eksportuje mi na drugim monitorze. I jeszcze, dla, jeszcze mam O B S odpalonego, no i kolegi już nie mam. Łatwy pierwszy. One kill? Oj. Oj. Kolego. Kolego. Jak, jak ja się bawię z nim, jak żyć? A! Jeszcze mi bro. Łatwo. No to będzie łatwa runda, tak szczerze. No i co? No i co? No i co, Bambiku? Nara, kolego, nie macie. Nie macie. A wy co to? A ty, kolego, co tu odwalasz? Przecież ty też nie przeżyjesz, no wiadomo. Że... O, bo mi temu długo. Dawaj, seta żelakami. No i set żelazny, łatwo. Mam dużo itemów. Zielony? To chyba ta. A, jestem zielony, zgadza się. E, różne bedłosiki, moi widzowie. Mm, sorry, że nic nie wyświetlam na ekranie. Subskrybujcie kanał! Zostawiajcie łapeczki do góry, subskrypcje. Dziękuję. O ty kurcze blaszka, jak cię zaraz roztrzaskam. Ty. Ui. A! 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 No i papryka. Łatwo. Sześć kili. Ja, co to się dzieje? Ja, no ja nie mogę. Nie mogę uwierzyć, co tu się dzieje, moi kochani widzowie. Wielki spontan. Spontaniczna gra. Oj, w sumie to dużo tam. Bardzo spontaniczna gra. I bardzo szybka. Bedwars. Minecraft Bedwars, hashtag siedem, dokładnie. Ten dla was filmik właśnie teraz nagrywam. Do Ender Chesta sobie odłożymy. A my już nie mamy wyra. A z niebieskim się odegrałem, też nie mamy. Ja mam sześć zabójstw, dwie eliminacje i jedno zniszczone łóżko, więc dosyć dobrze. Jak na początek areny, bo dosłownie Trzy minuty temu rozpocząłem nagrywanie tego filmu, więc no. Trochę śmieszne. Ale dobrze. Wow! Ale mamy dwa emeraldki i jakiś mieczek. Ale dwa emeraldy do skrzyneczki. Miło widziane emeraldki oczywiście bardzo. Handkamik macie, mi się wydaje, że dosyć wyrazisty. A ty, kolego, co ty kombinujesz? O, on mnie przeskoczy. Aha! Czemu ja go nie uderzyłem? Już bym miał killa. Speed bridge nad przepaścią. Eee, żyję. Boję, że ktoś mnie tu zaraz od pleców. Ja mam takie wrażenie, jakby ktoś mnie miał zaraz tu z pleców dzisiaj dojechać. To sobie mam takie wrażenie. Nie gadaj! A tam nie ma emeraldów. Yy. Czy mam cztery emeraldy, jak dojdę do bazy. I zostałem sam. Z zielonych. No to długa arena się zapowiada. Naprawdę. Uuu. Troszkę dużo tych itemów. I za to, że mam tyle itemów, mogę sobie kupić na przykład takie coś. I to już będzie dosyć mocne. Jestem już dosyć mocny. To znaczy, tak mi się wydaje. Jestem tylko Johnem, a nie żadnym tryhardowcem. Czy Johnny jest tryhardowcem? Na to pytanie proszę odpowiedzcie w komentarzach pod tym odcineczkiem. Czy jestem tryhardem, czy nie? Możecie napisać swoją prywatną, e, swoje prywatne zdanie, czy jestem tryhardem, czy nie. Niebieskich to ja sam rozwaliłem. Bardzo łatwi byli do rozwalenia. Godzina dziesiąta piętnaście, łatwo, dosyć późna już godzina. Ale cieszcie się, że o tej godzinie dla was już filmy nagrywam. No i się wrzucą tak około trzynastej, będą dwa filmy chyba. Nie, nie montuję spokojnie godziny, nie. One się tyle wrzucają. Ja montuję film z dziesięć minut. Jak nie nawet mniej. Zależy jaka długość. Jeśli film trwa cztery minuty, to montuję go dosłownie tyle. Dosłownie dwie. Jeśli film trwa około piętnastu, czyli tyle i trwają moje wszystkie. O! Nie, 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 kolego, kolego, kolego. Wylatujesz. No. O, no i diamentowy secik będzie. Ja się tu teraz mocno ostro zbroję. O kurde. Pato. Ja cię kręcę, mocno. To już jestem dosyć mocny.
Przydałoby się jeszcze jedno złote jabłuszko sobie zjeść. Także moje, moje H P było stuprocentowe, właśnie takie, jakie mam teraz. Mam diamentowego seta, arena trwa już sześć minut. Gram już siedem. Spokojnie, ten licznik, który źle pokazuje, bo jeszcze przed y, musiałem odpalić Minecrafta. I to mi też jeszcze liczyło. I musiałem jeszcze tekstur paka sobie wybrać. To też mi jeszcze czas liczyło na film. Tak szczerze, to teraz mogę tylko i wyłącznie zbierać na mieczyk diamentowy, który już zaraz będę miał. No łatwo. Będę miał diamentowy miecz. Co jest nie tak? Będę taki silny jak ten gościu. Trzy. No i jeszcze jeden emerald dosłownie. Nie gadaj, że ja do końca filmu na tej arenie będę. No to będzie za mocne. To będzie trochę za mocne. siedem minut. Jest emeraldzik. Proszę państwa, kupujemy jeszcze diamentowy mieczyk i to jest już najlepsze rzeczy, jakie mogę mieć. Czyli set mam już diamentowy. Teraz się pewnie zaraz gdzieś tu wyrąbię, więc żadnych klaczy jakiś nie chcę robić. I diamentowy mieczyk, moi kochani. Mam. Żelak odkładam, bo żelak słaby. Ja mam... Jakie ja mam, ja mam ochronę w ogóle? Mam ochronę jeden. I szarpa. Dobra. Skoczymy sobie na diamenciki. Ci boję, że właśnie żółci już mogli być na diamentach. Trzy akurat tylko zyskałem. Słabo trochę. No, poczekamy na cztery, bo chcę mieć ym, prota dwójeczka już. To też <laughs> już mi dużo da, będę miał do prota czwóreczki, moi kochani. osiem minut trwa już film. Dosyć długo. I mam tak cztery, czyli będę miał prota dwójkę, ja chcę do prota czwórki. Fajnie, że mam już sharpnessa, bo sharpness mi się faktycznie przyda, ale prot czwórka też by się przydało mieć. No i łatwa prot dwójeczka. Się na drugie diamenty mogę się jeszcze podbudować. O kurde. Dobra, zabiję go. Zabiję go. Nie chcę mieć z nim soja. Za Idziesz, gościu. Dobra, okej. Trochę nielegalne. Okej. Okay. Chcesz coś? Chcesz? Nie chcesz. Co ty chcesz? To chcesz? To jest!
Aha! Okej, dobra, spoko. Poszedł sobie. <laughs> Co jest? Ja tu se na... Tu... On mnie prześladuje, <laughs> lekko mówiąc. Chciał soja. Ma soja na odcineczku, proszę państwa. Szkoda, że screena nie chciał. No ale trudno, pozdrawiam cię. Myślę, że aż taki ham nie będzie, żeby mnie teraz od pleców zajechać. Choć się trochę go boję. Boję się go trochę. Bo nie wiem, co mi może zrobić. Uuu. Zaraz będzie pięć diamentów, no to już jest mocne. Ej, ta, ta arena na serio będzie do końca filmu trwać. Czerwoni wyrost stracili. O kurna, idzie tu. Nie wiem, czy to jest on, czy kto. Nie, to jest nie on, <laughs> ale ja mam z nimi soja. Nie no, beka trochę. Ten za osiem jest trójka, nie? Tak, trójka za osiem. Patrzcie, ile ja mam itemu w ogóle. Ja cię. Trochę dziwne te dźwięki. Słyszę lek... Uuu. A, to ty. Okej. O, dzięki. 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 A ty chcesz coś? Czekaj. Chcesz coś? Święta? Mhm. Możesz iść. On chce na diamenty, co jest, kurna? On diamenty zbiera dla mnie. Czy mi się tylko z moim sługą, czy co? Ja pierdzielę, co jest tak? trzydzieści pięć złota. Jeszcze jeden diament i mam prota trójeczkę. Nie, on sobie po prostu zebrał. Okej, spoko. <laughs> Jakieś nielegalne soje na odcinku, co jest, kurna? Zapomniałem, że mam efekty, ale co jest, kurna, nie tak? Okej, jeden diament. A to jest on, okej. Okej. Podejrzany jest trochę, dobra, mam prota już trójeczkę. Nie chcę go za... Możesz sobie wziąć, możesz sobie wziąć. Nie chcę go zabijać, bo się trochę boję, on mnie prawie fireballem strzelił. No, mam złe do niego nastawienie. Czerwonego od pleców? Nie gadaj, że ja go zabiję od pleców. <laughs> Ja ci kur... A. Mm. Aha. Mm. No to fajny, nielegalny soj. Zabiłem chyba ich sojusznika. Dlatego się na mnie wścieknął. Zabiłem czerwonego od pleców, możliwe, że dlatego się wkurzył. Oni wygrali. No dobra, ale...
Mocna arena. Myślałem, że jeszcze chwilę potrwa ta arena, no ale cóż, skończyła się trochę szybciej niż myślałem. Skończyła się znacznie szybciej niż myślałem. Myślałem, że się skończy... Czy znacznie dłużej się skończyła niż myślałem. Myślałem, że znacznie dłużej będzie ona... Znaczy, znacznie krótsza ona będzie, chodzi o... Nie?
Say what?
Że ona będzie po prostu znacznie krótsza, nie? Że ona będzie trwała dosłownie chwilę i ja zdedam, nie? A ta arena tu nagle kurna trwała... Nie wiem, czekaj, ile? No ponad dwanaście minut to trwało. Co jest nie tak? Jakiś lag psychiczny, techniczny, czy co? Pamiętam, że na tej mapie pierwszy raz grałem... Zaraz dokończę. Na tej arenie, na tej arenie, na tej mapie, na Coxcrafcie pierwszy raz grałem na Feather kliencie i wtedy mi się bardzo spodobał, bo do nagrywania jest ogólnie dosyć spoko. Powiecie, a czemu do nagrywania nie używasz Lunar Klienta? On jest gorszy czy co? On nie jest gorszy, on jest dobry, też jest dobry, obydwa te klienty są dla mnie spoko. A ty kurczę ziemniaku, co? No, ara. Czy ja dostanę killa, czy on? On dostał. Dobrze. Wziąłem tu jakieś już nielegalne spostrzeżenia. Widzieli, że nas jest dwóch, to od razu musieli przyjść. A Lunar Klienta nie użyłem do tego, dlatego że jest pasek, bo jak dam go na pełny ekran, to się ekran nie nagrywa na O B S-ie, nie wiem dlaczego. I dlatego po prostu korzystam z Federa, bo tutaj się pełny, pełnej rozdzielczości ekran nagrywania. I widzę, że już do nas ten bambik leci. Co mi się trochę nie podoba. Czy on tak się na nas czai dziwnie? Dobra, w sumie podskoczymy sobie do niego. Cześć kolego. Cześć. Eee! Jak ty taki mocny? Mocny jest ten typ. To trochę. Ja już mam Cezara, kończę czas na film. A może dwa prota nie mamy, więc kupimy szybko procika. Okej. Okay. Po pierwsze, na pewno to muszę sobie kupić. Dobra. To co zaraz, widzowie, zaraz mówię wam dzięki za oglądanie, ale jeszcze nie, spokojnie, zostańcie do końca, bo na końcu będą najmocniejsze faile. Zostańcie do końca. Dobrze, lecimy sobie z temacikiem. Na końcu będą najlepsze rzeczy. No i czerwonego. Pyk! O, ale się wści... No, on mnie widzi, on mnie widzi, on mnie widzi.
Widzi mnie. Co jest z nim? Ej, no, chłopiec jak bot. Nie no, widzi mnie. Nie no, widzi mnie. A ten? Kurde, nie doskoczyłem. Widzi mnie, ale nie doskoczyłem. Tulebela kola papaja. Tu, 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 tu. A czerwony się patrzy, jak ja go zabijam. Co jest nie tak? Aha, zadałem. Okej. Dobrze, widzowie, dzięki za wam za oglądanie. Trzymajcie się, no i cześć.